Cześć kochani, poranny szybki vlogasek. Dzisiaj na warsztacie nowy projekt. Oto takie drzwi. Ogromne. Drzwi są ogromne, ponieważ mają wymiary 2,49 na 120 cm. Oczywiście to jest teraz jeszcze stan surowy, ale tu jeszcze tak, pojawią się różne ozdobienia, wyzdobienia, a potem to wszystko zalakierujemy i pojedziemy z tym do klienta. A na dzisiaj tak to wygląda. Szybki vlogasek poranny. A tu jeszcze mamy takie ościeżnice do tego. O właśnie, takiej szerokości to jest wszystko. Za chwilę będziemy to składać. I powinny być piękne drzwi. Taki jest mniej więcej ich zarys. No, zobaczymy, co nam to z tego wszystkiego na końcu wyjdzie. Łapki w górę, jakieś subiki i do zobaczenia w następnym vlogasku. Cześć, miłego dnia.